Nie, żadnym z nich nie jest jedzeniem kukselek. Cześć moi drodzy, witajcie w Uniwerku Ogarnięcia, w którym chcę poopowiadać o tym, jakie nawyki wyniosłem z domu. Jest to seria Uniwerków Ogarnięcia poświęconych nawykom, nagrywana w całości, moi drodzy, z wyjątkowo fajnego powodu, mianowicie z okazji premiery mojej nowej książki. Książka się nazywa Mikronawyki, link znajdziecie na dole do sklepu, sklep sklepandrzejtucholski.pl, tam są kropki pomiędzy Najlepszy złoty środek między nierobieniem niczego, a kanonicznymi nawykami, na które czasem nie ma czasu? Moi drodzy, wystarczy dobrze zaprojektować plan, a potem bezwiednie go realizujecie, zmieniając swoje życie dzień po dniu. Bardzo, bardzo polecam. Jestem z tej książki naprawdę cholernie dumny. Ale jakie są, skoro już gadamy o nawykach i o mikro-nawykach, i wszystko co teraz robię z poświęcone tej tematyce, jakie są nawyki, które wyniosłem z domu? Słuchajcie, one mogą być trochę nieoczywiste, każdy okrasza anegdotą. Nawyk numer jeden jest taki, że w mój dom moi rodzice byli nadal są hiperpragmatyczni. pragmatyczni. Zawsze wszystko u mnie w domu podlega zasadzie, żeby było najskuteczniej. Więc możliwe, że ja się też trochę stąd, aż ja, tak powiem, wziąłem z moim mentalną soczewką, którą postrzegam rzeczywistość. A opowiem to na przykładzie tego, w jaki sposób, moi drodzy, zostało znalezione moje liceum. Otóż jak miałem iść do liceum, a w Warszawie jest, nie wiem jakie u was, ale w Warszawie jest taki klimat, że ludzie się składają papiery tam do liceu w ogóle często przez drugą stronę miasta, a i najdalej jak się dasz, by tylko pójść do dobrego. No i jakby to było takie wielkie larum u mnie w gimbie. Każdy jakby wybierał, gdzie chce iść, o boże, jakie to były dramaty. I moi rodzice bardzo prosto do tego podeszli. To chyba akurat był mój tata. W każdym razie wziął mapę Warszawy, wbił cyrkiel tam, gdzie my mieszkamy, i narysował kółko, które się nazywa Tu Dojdziesz piechotą w 15 minut i żebym wybrał jedną ze szkół, które tam są. Padło na dwie i poszedłem do jednej z nich do liceum imienia Mikoła, kopernika 33 na woli. Bardzo, bardzo polecam i do dziś mile wspominam. Klasa mat Geo zresztą, ale ponieważ miałem ambitnych nauczycieli, to to było w sumie mat y, Geo z rozszerzoną y, też biologią. Ojejku, będę wspominał po prostu profesora Kocyka, niesamowicie najfajniejsza osoba, jeśli która kiedykolwiek uczyła mnie biologii. Słuchajcie, ale wracając do tematu. Moi rodzice podeszli do, na, do bardzo prosto do wyboru mojego liceum, mianowicie pójść tak, żeby nie marnować czasu, bo, że tak powiem, lepszość, gorszość szkół na poziomie liceum jest. Ultra umowna, bo bądź co bądź, jedni i drudzy potem piszą bardzo podobne matury. I pomysł był taki, żebym po prostu nie marnował masy czasu, który mogę poświęcać na coś mądrzejszego. I poszedłem do ogólniaka, który w linii prostej był jakieś 12 minut, a jak się szło blokami, no to jakieś 15-20 do 20 minut od mojego domu. I wtedy zacząłem słuchać, słuchajcie, podcastów między innymi. Bo to była... W, w ogóle gimnazjum wcześniej miałem podwórko dalej. Więc zawsze bardzo bliziutko miałem, a, ale do liceum musiałem znaleźć, a się strasznie łatwo nudzę, znaleźć sobie na te 20-15 minut jakąś atrakcję. I słuchajcie, słuchałem ja wtedy podcastów i moje ulubione podcasty wtedy to była prowadzona z ramienia, ło a... mój Boże, Poligatka, nazywał się podcast bloga o grach Poligamia. Tak mi się wydaje. A drugi, który wtedy słuchałem to było GameSpot Presents The Hotspot ze Złotych Lat i stacjąc się w ogóle też mój angielski wziął, bo słuchałem, jeden z tych podcastów był po polsku, a drugi słuchałem po angielsku chodząc do tego ogólniaka i te 15 w jedno, 15 minut w drugą słuchania płynnego, a nieformalnego angielskiego mega mi wsparło jakby to, że się uczyłem angielskiego w szkole. To też było trochę pragmatyczne. W każdym razie pragmatyzm wyniosłem z domu. Jest to taka cecha dosyć mocno u nas rodzinna, że ma być zrobione dobrze i skutecznie i się jakby zastanawia nad tym, jak to zrobić coś mądrze i skutecznie. Drugą taką, a teraz z kolei będzie o mamie. Drugą cechą, którą wyniosłem z domu, takim nawykowym podejściem do życia, które wyniosłem z domu, jest nawyk spostrzegawczości. Mianowicie ja 10% życia spędziłem będąc brawurową ciapą, która wszystko wszędzie gubi, nie ruszając się z biurka. No i oczywiście jak mieszkałem z rodzicami, jak byłem dzieckiem, no tak coś zgubiłem, to było, mamo! Mama przychodzi i pyta się, co, na co ja zgubiłem coś, na co ona nie, że ja jestem obok, ale ostatecznie zaczynała mi pomagać. Żartuję, moja mama jest przekochana. A, stale by mi nie powiedziała nie, że japy. Z reguły pewnie by zażartowała ze mnie. W każdym razie zaczynała szukać od razu i najprawdopodobniej znajdywała to jednym gestem. W sensie wyglądało to dosłownie tak, że się pyta: Mamo, gdzie jest mój kubek? nie? Ona tak patrzy, jak to gdzie? Tu. I ja tak Jezu, skąd ty go wyciągnęłaś? A ona mówi spostrzegawczość synku i zawsze słyszałem te same słowa. I zacząłem podglądać kiedyś, w jaki sposób moja mama patrzy na rzeczy i zauważyłem, że ona widzi rzeczy inaczej niż ja. Bo jakby spostrzegawczość polega na tym, z mojej perspektywy, że ja wcześniej zakładałem, gdzie są rzeczy, jakich tam nie było, no to tragedia. A spostrzegawczość widzę w wykonaniu mojej mamy polega na tym, żeby nigdy nic nie zakładać, czyli wchodzę do pomieszczenia i zupełnie nie wiem, gdzie to może być i szukam tak zupełnie od zera, jak obcy człowiek się rozgląda po pomieszczeniu. I powiem Wam, że po wielu latach, tak już dosyć mocno nawykowo, dobry się zrobiłem w tej spostrzegawczości. To jest mega fajna umiejętność umieć natychmiast coś widzieć. Mi się to przekłada... Jezu, ile ja tryliardy po prostu godzin oszczędziłem dzięki temu, że jestem spostrzegawczy właśnie i, i wyniesione z domu mam to, bo... Wszystko szybciej mi się dzięki temu udaje znaleźć. Nie wiem, nawet jak piszę jakąś pracę, to na stronie, na której tam powiedzmy jakiś doktorat albo jak, jakąś inną pracę i muszę tam znaleźć jakiś przypis, który mnie interesuje. Jestem w stanie to znaleźć w moment, właśnie korzystając dokładnie z tych samych zasad, które wyhaczyłem z domu, kiedy moja mama pomogła mi znaleźć moje flamastry. Bo akurat jak rysowałem gandamy, no to gdzieś mi się zapodział granatowy flamaster i nie mogłem dokończyć jednego z nich. Więc to było strasznie ważne, by mnie znalazł. No i moja mama je znajdowała w sekundę i powiem Wam, że to podglądanie, w jaki sposób ta spostrzegawczość działa w praktyce, dużo, dużo mi dało. I trzeci nawyk, o którym chcę opowiedzieć, to jest nawyk, który jakby wspólnie mogę dwóch moich rodziców wywołać do tablicy. Mianowicie jest to nawyk czytania. Z domu wyniosłem bardzo prostą logikę. Jeśli nie znasz odpowiedzi na coś na silne 99%, jest książka, która odpowiada na to pytanie. I mega, mega często w domu słyszałem, jak zadawałem jakieś pytanie, to albo dostawałem super rozbudowaną odpowiedź, albo słyszałem to sprawdź. I nauczyłem się relatywnie wcześnie sprawdzać rzeczy. I powiem Wam, że to był dosyć dobry hitor. Uh, no, nawykowe czytanie książek i opowiadanie książek. Mogę tak podkleić tutaj też to, że coś, co się nazywa metodą Feynmana, od Dicka Feynmana, uh, czyli jednego z najważniejszych fizyków wszechczasów, noblisty, uh, i przy okazji autora autobiografii, pan raczej żartować, panie Feynman, przygody ciekawego człowieka. Uh, fajna książka. Trochę się źle zestarzała, niestety, ale w swojej tam moralnej wartości i przede wszystkim w naukowej wartości cenna. A, to metoda Feynmana polega na tym, że jak chcesz coś naprawdę zrozumieć, to to komuś tłumacz. No, I na przykład, zawsze, jak się do czegokolwiek uczyłem, to moja mama znowu spędzała tonę czasu, żeby mi to opowiedział. I powiem wam, że to jest odpowiedzialne za ogrom mojego bazowego zrozumienia bardzo, bardzo wielu tematów. I do dziś tak mam. Do dziś tak mam, że bardzo lubię coś komuś opowiedzieć i wtedy mi się to stabilizuje w głowie. Ale to jest rzecz, którą najpierw zdobywam z książek. I te książki gdzieś tam zawsze stały na pierwszym miejscu. Więc no, to jest w ogóle coś, o czym ja piszę u siebie w książce. Ale zrobiłem. Uch! Płynne przejście? Nikt tak nie umie. Słuchajcie, w mojej książce, którą wam pokażę, bo zrobiłem tę okładkę, jest niepokojąco dumne. W mikronawykach jest dokładnie o tym rozdział, że można wyrobić w sobie nawyk, nawyk biegania albo jedzenia kiwi, a można wyrobić w sobie nawyk bycia spostrzegawczym. I to, jest taki, to jest takie coś, co nazywam nawykiem parasolką. I opowiadam o tym, co to jest nawyk parasolka. I powiem Wam, że trochę wam doradzam. Jak macie ochotę, jak macie ochotę zmienić swoje życie tu i teraz metodą brudną i nieidealną, ale skuteczną, Mikronawyki to jest to. Najlepszy złoty środek, jaki sam znalazłem w swoim życiu, wiecznych poszukiwań, czegoś takiego. Ale jak już macie czas na wyrobienie takiego kanonicznego, wymagającego naprawdę tony czasu, zabiegów i uwagi nawyku, doradzałbym Wam wyrobić taki nawyk parasolkę, który zmieni dużo więcej. Bo jak Wy wyrobicie w sobie nawyk pragmatyzmu, albo spostrzegawczości, albo czytania, resztę życia będzie Wam łatwiej. Mówiąc teraz solicjant z gier komputerowych, to jest taki permanentny buff, który sobie na resztę życia puszczacie plus 5% do szybkości wykonywanej czynności. I to jest, w mojej opinii, cholernie, cholernie cenniejsze niż po prostu nawyk tej czynności. Zostawiam was z tą myślą. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Koniecznie wbijcie na sklepanrzejtucholski.pl w celu zobaczyć nowa książka. Tam jest też fragment darmowy tej książki. Zostawcie też saba i ewentualnie dzwoneczek, jak macie ochotę, żeby moje filmy do was docierały przez ten bardzo, bardzo zatłoczony internet. Dużo dobrego życzę. Hej.